A więc tu będziemy spali dzisiaj.
Ja już nie.
Miszka już śpi. Miszka będzie spał tam. Mamy taką miejscówkę. Jest sucho, nie pada na głowę. No i w takim starym domu też nie spałem, muszę powiedzieć. Demola robi ten barykady. Się barykaduje. Tu mamy, ktoś nam zostawił domaszne wino, ale mamy swoje też. Także luz. No i taki widok. Ostatni turyści pojechali, że będziemy mieli spokój prawdopodobnie już.
Może od miejscowych.
Do rana. Smacznego. <laughs> Co mówisz, Miszka?
Chyba że od miejscowych.
Co od miejscowych?
Niespokój.
Nie.
Wojnę.
Póki jesteśmy zabarykadowani, także nie no.
Znaczy oblężenie będzie mieli.
Myślę, że spokojnie możemy sobie dzisiaj tę nockę przespać i rano się po prostu stąd zawinąć w miarę wcześnie i nikt nam nie będzie tutaj robił problemu. Tu się parę budynków już zawaliło. A jeszcze ktoś idzie. Tam jest hotel na dole, ale my będziemy dzisiaj spali do darmożka. <laughs> Heheszki.
Kurde.
<laughs> Ach, głupi to ma szczęście. Bo może w tej tu brukurami jest jeszcze czacza. No nie, za jasne.
B.
Dobra. Siebie nagram.
Daj, ja cię.